Cześć! Tym razem zapraszam Was na przepyszny sernik. Ja bardzo lubię piec serniki, lubię wymyślać nowe smaki serników i tym razem proponuję Wam sernik kawowy. Możecie go przygotować na bazie rozpuszczalnej kawy, takiej normalnej z kofeiną, albo tak jak ja, na bazie kawy zbożowej. Obydwie wersje bardzo smaczne, no i też na pewno ten sernik na bazie tej kawy bezkofeinowej można jeść już całkowicie bez ograniczeń. Sernik jest pyszny, mazisty, mega smaczny i jestem pewna, że Wam też przypadnie do gustu, dlatego zachęcam Was do jego zrobienia. Przygotowanie sernika zaczynam od zaparzenia kawy. Tak jak Wam wspomniałam, ja wykorzystałam kawę zbożową. Dlatego do szklaneczki wsypuję 8 łyżeczek kawy i zalewam niewielką ilością wody. Możecie oczywiście też wybrać normalną kawę rozpuszczalną lub przygotować kawę w ekspresie. Zaparzam kawę. Powinno być mniej więcej 1/3 szklanki i odstawiam, aby przestygła. Następnie do miski przekładam ser, dodaję do tego 2 łyżki mąki pszennej jasnej, trochę przyprawy do sernika lub aromat, na przykład aromat waniliowy czy też migdałowy i wbijam jajka. Następnie do całości dodaję cukier, a także wlewam tą gęstą, przygotowaną kawę. Wszystko miksuję na średnich lub niskich obrotach, aż do całkowitego i bardzo, bardzo dokładnego wymieszania masy. Nie bójcie się masy napuszyć. Teraz przygotowuję formę. Najlepsza będzie tortownica. Jako że będę piekła sernik w kąpieli wodnej, to zabezpieczam tortownicę, aby nie przeciekała. Na spód kładę 2 płaty folii aluminiowej, zapinam tortownicę i brzegi tej folii aluminiowej wywijam na brzegi tortownicy. Na dno kładę jeszcze jeden arkusz folii aluminiowej i dokładnie uszczelniam. Formę na sernik mam już gotową i do tak przygotowanej formy przekładam masę serową. Równam z wierzchu, a następnie tak przygotowany sernik wstawiam do naczynia z wodą. Polecam Wam wstawić foremkę do naczynia i dopiero nalać wody. Najlepiej nalać od razu gorącą wodę. Woda powinna sięgać przynajmniej do 1/3 wysokości formy z sernikiem. Tak przygotowane foremki wstawiam do nagrzanego do 160 stopni piekarnika i piekę około 1 godziny 20 do 1 godziny 30 minut, aż sernik wyraźnie zrumieni się z wierzchu.
Zostawiam do wystudzenia przy zamkniętych drzwiczkach, a następnie jak sernik już lekko przestygnie, uchylam drzwiczki i jeszcze sernik chowam na noc do lodówki. Wtedy zyskuje najlepszą strukturę i jest naprawdę naj, naj, najsmaczniejszy. Przed podaniem sernik polewam roztopioną czekoladą. Ja wybrałam czekoladę mleczną. Możecie wybrać mleczną, pomieszaną z białą czy deserową. Gotowy sernik kawowy możecie z wierzchu polać roztopioną czekoladą. Możecie też opruszyć kawą, czy też gorzkim kakao, tak jak przy innym deserze, który wiem, że bardzo lubicie, czyli Stefance na herbatnikach. Swoją drogą też zachęcam Was do jej zrobienia. Sernik kawowy smakuje trochę jak sernik na zimno, choć jest pieczony. Pieczony w kąpieli wodnej, więc jak możecie zobaczyć, jest idealnie gładki i niepopękany. Pamiętajcie, że na smak sernika w dużej mierze, a w zasadzie przede wszystkim wpływa wykorzystany ser, więc tutaj również zachęcam do obejrzenia naszego poradnika o serach. Ja zachęcam Was do przygotowania dzisiejszego sernika kawowego. Już czekam na Wasze komentarze, na Wasze relacje, foto z przygotowanych serników. Życzę Wam smacznego, no i zachęcam do odwiedzenia naszej strony www.kotlet.tv, gdzie znajdziecie więcej przepisów nie tylko na serniki. Pa, pa!